Hej, cześć, witajcie w szesnastym już odcinku z gry Lego Władca Pierścieni. Tak, właśnie. I w tym odcinku będziemy robić poziom pod nazwą Cirith Ungol. Potem pójdziemy na poziom, jeszcze nie wiem który, ale wiem, jak się nazywa. Czarna Brama. No i potem na poziom, który tutaj mamy, Góra Przeznaczenia. O, Sauron. Ale i tak zaczynajmy odcinek. Hmm. Hmm, fajne. Rysuneczek. To zostawię wam film. Uuu. Ten odcinek jest trochę podobny do odcinka pod tytułem Pająki, ale ten będzie się inaczej nazywał.
Let him go, you filth.
No. A tu mamy Szagrada i Sama. No to pozbieramy trochę monetek. Chociaż nie będziemy zbierać zbytnio tych monet. Dobra, bierzemy sobie... O. Niebieska monetka. Dobra. A, tam nie doskoczymy, bo nie mamy na przykład elfa. Albo jakiejś innej postaci, na przykład dziewczyny. Ale i tak nie doskoczy tym orkiem. Szagradem dokładnie. Dobra, idziemy po światło. No i walczymy. Naciskamy T H. Znaczy ja naciskam, bo możecie mieć inaczej w tej grze. Oczywiście. I... No i trafione, to trafione.
No i mamy znowu Sama, który będzie bić się z tym wielkim pająkiem. U. A co jeżeli we mnie trafi? Jak widzicie, jestem uwięziony wtedy. O, sam jest uwięziony. Dobra, walczymy z tym pająkiem. Gdzie on jest? Trochę w innym miejscu. What? Poczekajcie chwilkę. I on tutaj upadł. I muszę grać na razie drugą osobą. Dlatego muszę... Teraz idziemy po mieczyk. I będziemy mieli mieczyk. I będziemy musieli walczyć. O tak. Trochę dziwnie się stało. O. Zaraz będziemy znowu mieli odblokowanego tego sama. Uuu.
Killed another one, has she? This fellow ain't dead. Get into the tower!
Hands off. That shiny shirt. That's mine. It's going to the Great Eye. I don't take orders from stinking Morgul rats.
No i teraz powinno nam się już odblokować ten sam.
Sam, they took the ring.
Begging your pardon, but they haven't. Oh. Come on, Mister Frodo.
No i wyłączamy drugą osobę. Wszystko jest normalnie już. My sobie tu pociągnijmy za linę. U. No, rzucimy zaraz w ten żyrandol. Albo żyndarol. Jak to woli. Ja chcę gościa zabić, ale nie mogę. A. O, ja mam miecz! O, tak. O, ty masz... No, no dobra. Chociaż powinien miecz i to światełko stracić. A, pamiętam te pierwsze odcineczki, na przykład pierwszy lub drugi. No serio. Fajne to było wtedy, tak. Wtedy jeszcze było te, takie, że śmiesznie mówiłem. Ale teraz już śmiesznie nie mówić ja. No może to było trochę śmieszne. A ja... Mój brat tam skoczył kiedyś. W trybie dowolnej gry, znaczy fabulne, fabularnej, bo w dowolnej to każdy by tu skoczył. Em, fabularnej gry. Dobra, bijemy się z orkami różnych ras teraz.
A tu taki ork. Po prostu, no fajne. Jak to przechodziłem i myślałem, że zapiszę mi filmy, bo nagrywałem oczywiście, ale mi nie zapisało filmu. No to tak fajnie pierwszy raz, no ale teraz już. Tutaj nam się zawsze, coś, nam, czyli mnie i bratu, zawsze się coś tutaj waguje, że jeden hełm to jest inny hełm, że ten, um, wiecie, um, ten bardziej szary jest tym mniej szarym i ta zbroja jest, ta zbroja brązowa jest tą zbroją szarą. A teraz strzelamy tutaj tym kamykiem. Jest brudny, musi zostawić zbroję i się wykąpać. Dlatego wyrzuca nam tę zbroję. Dobra, sam założę tą zbrojkę. No i teraz jest lepszy. Ten nasz sam. Nie będziemy próbować. Bo jeszcze wyślą na nas orki. No. O! Ścinki, nie lubię ścinek, bo zawsze może się coś stać i mi wyłączyć grę. Albo na przykład tak jak było w jednym odcinku. Chyba w tam... W jednym z pierwszych odcinków. A, to muszę mieć sama. To tam, wiecie, było, że ten pod tytułem Wielka Lawina, albo po prostu Lawina. No to wiecie. On akurat mi taki wyszedł. Tu jeszcze mam pieniążki. No i to dobre pieniążki. Bierzemy hełmik, bo to jest hełm dla sama. No widzicie, znowu się zbagowało. No to sami wiecie już, jak to ja mam, że się tu baguje. Więc to trochę psuje mi całą fabułę, no i wiecie. A może to trzeba brać inną postacią? Hmm, nie wiem. Może ten hełm powinien być fro od do Froda, a sam powinien mieć tamten. Nie wiem, ale jak na razie to... To nie jest dziwne, taka chodząca skrzynia z niczym, która jest po prostu chodzącą skrzynią z niczym.
W ogóle nie podejrzane. Dobra, my bierzemy kamień. Jeszcze patyk weźmiemy. I mamy kamienny młot, który też rozwali to jak Gimli może. A teraz sama tutaj mnie rozpoznaje. Nie robi tak, że zamyka mu bramę. Nie zamknął mu bramy. Tylko nie wiem po co niby tu przejście, skoro to dla Froda. Ale i tak musiał wyjść, no tak. Zapomniałem, że musi wyjść. Sam mną ognisko zapali. Z młotem będę bardziej wyglądał jak ich żołnierz, więc będę tu siedzieć z młotem. Aż atakuje mnie. Dobra. Ja sobie tutaj wejdę. A sam masz mnie popchnąć. No i tu buduję. Ciekawe, czy bez tej zbroi się uda yy, przejść. Też zobaczę, ale tutaj tego nie biorę. Mamy tu wejście takie. Nie. Yy, nie wpuszczą mnie bez zbroi, tak? Już rozumiem. Nie wpuszczą mnie bez zbroi. Czyli musimy wziąć zbroję. No i teraz idę tu. No i możemy wchodzić. A jak widzicie, dobrze ich ubrałem, bo tu nawet w filmiku są dobrze ubrani tak samo.
We did it, Mister Frodo. We made it to Mordor. It's him. The Eye.
Sauron.
We'll never get through unseen. Come on. Let's just make it down the hill for starters.
Hmm.
Ten taradam. Nie było stu procent, oczywiście. No. Poczekajcie. Aha. Dobra, okej. Okay. No, a więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że film się spodobał i do widzenia i cześć. Ale jeszcze zanim to zrobimy, muszę wam powiedzieć, co zrobiłem już. Pozdobywałam tu kilka postaci, więc mm, nie za dużo. Tu tego, tego, to, to, tych, jeszcze tych gostków, ym, tego, no i tego. No i za wiele nie zrobiłem. Coś tu zrobiłem? Nie, tu nic nie zrobiłem. Dobra, tu nie mam co wybierać. Dobra, jeszcze poszukam e, a tego Froda zwykłego. No. Jeszcze muszę wam pokazać w mapie, bo tutaj pozdobywałem trochę, poszedłem do innych tych miejsc. A więc już koniec odcinka.